Z edycji na edycję tych osób jest coraz więcej.
Jest coraz więcej. Myślę, że przede wszystkim sama idea, to, że biorą w niej udział pacjenci, którzy są żywym dowodem tak naprawdę tego, że transplantologia jest dziedziną medycyny, która leczy, daje nowe życie i ci ludzie często robią coś, czego nie robili przed przeszczepieniem. Nawet by nie pomyśleli, że mogą takie rzeczy robić i góry zdobywać. Także to cieszy. Myślę, że wiele jeszcze jest do zrobienia, jeżeli chodzi o wiedzę w społeczeństwie. Jest coraz lepiej, bo mamy różne możliwości przeczytania o tym. Jest internet, są różne media, w związku z tym jest lepiej, a myślę, że bardzo fajną inicjatywą jest to, że tutaj jest młodzież, bo oni tych mediów używają na co dzień i oni są po prostu takim nośnikiem tych informacji, to, to co tu się dzieje, że uważam, że to jest bardzo fajna inicjatywa, że w-, zostali kolejny raz zaproszeni uczniowie liceów.
Pani doktor, w ośrodku, w którym pani pracuje w Katowicach, zwyczajowo przeszczepiało się najwięcej w kraju nerek od zmarłych dawców w Polsce. Jak ta sytuacja wygląda dzisiaj?
My w dalszym ciągu przeszczepiamy dużo, ale jest, są ośrodki w tym roku, które zrobiły więcej, jak Gdańsk, który zawsze szedł z nami łeb w łeb, że tak powiem, ale to cieszy, bo to widać, że jest coraz większa też świadomość wśród medyków, wśród anestezjologów i też nasza ciężka praca daje efekty. Miejmy nadzieję, że to będzie coraz bardziej szło do przodu. Jesteśmy też po epoce kowida niestety i to nam troszkę dało w kość, chociaż Śląsk był jednym z regionów, również Gdańsk, Pomorze, gdzie nie było widać tak naprawdę tak dużego spadku przy kowidzie. I to też cieszy, że ludzie pomimo tego, że mieli inne jeszcze dodatkowe jakby obowiązki pacjentów, którzy zajmowali dużo czasu, jednak mimo wszystko nie zapominali o tym, że jeżeli, no dla nich to był na pewno trudna sytuacja, bo pacjent im umiera, ale że ten pacjent zost- może zostać dawcą po swojej śmierci i uratować komuś życie. I podejmowali się tej procedury stwierdzania zgonu i rozmowy z rodziną, która nie jest łatwa.
Pani doktor, jak pani ocenia, jakie wyzwania stoją dzisiaj przed transplantologią w Polsce?
Myślę, że przede wszystkim większa świadomość społeczeństwa. To, co też jest, to jest to dziedzina medycyny, która jest bardzo trudna i nie każdy chce w tej dziedzinie pracować. I to jest niestety znaleźć takich młodych ludzi z pasją, którzy będą chcieli z nami pracować. Na szczęście się tacy znajdują, ale jest coraz trudniej.